Spałeś kiedy? W śpiworze? W takich warunkach? Kac zmusi do wszystkiego. Tak jak głód. Musisz ze dwie ryby scharatnąć, ja ci powiem kiedy. Obcinaj, kurczę, nawet mnie nie wkurwiaj. Ja patrzę, już, teraz, szybko, raz, raz, poszedł, poszedł, no kurde, dawaj, dawaj, dawaj. I spokojnie, i spokojnie, teraz już spokojnie. Nic się nie stało, nic się nie dzieje, idziesz spokojnie, jak gdyby nigdy nic.
Robimy dubel jeden. Cisza na planie!
Z takimi aktorami, no.
No. Kamera poszła!
A może lepiej będzie.
A ja na przykład z powodu filmu swoich wartości wewnętrznych nie będę naginał, nie? I tyle. Bo dla mnie słowo coś znaczy. A jak ktoś po prostu nie szanuje słowa, to wtedy jedzie łaciną a mnie to po prostu drażni. No i
Frania, ale to jest tylko film.
No właśnie.
dla ciebie, a dla mnie nie.
W pudle pracowałem, wiesz, no na wolności no prawie nie, bo nie miałem czasu, nie?
Tak.
<clears throat> Na wolności to tylko mogę tak powiedzieć, że pracowałem w Ministerstwie Słońca i Pogody, wiesz?
Nawet w Nocnej Straży grałem Petera Greenawaya. No, jako muszkieter. Słynny reżyser. No i biorę muszkiet i syrop i coś tam po angielsku mówię i strzelam. <laughs> No, tylko zapomniałem słowa.
Ja mówię, kto nie znał życia, ten to nie wierzą po szambach.
Tak, ten nie śmigał za fajansem, tak? Każdy powinien, Waldek, chociaż tydzień za fajansem śmigać.
Tak.
Każdy.
Poznał, kurwa, jak to smakuje. Poznał, jak to smakuje, Francowaty.
Tak, tak.
I takie jest, kurwa, nasze życie.
Pamiętasz nasze ostatnie, nieliczne zresztą wakacje spędzone z razem? Wiem, tych dni, kiedy byłem trzeźwy, było niewiele. Ale jak sięgam pamięcią wstecz, to każdy z tych dni mam wyryty. Synciu, Ten film jest moim listem do ciebie.